Nic się we mnie nie zabliźnia, nic nie rodzi, nie umiera. Idę przez życie na wpół martwy, o sen potykam się swój nieraz. Idę przez życie na wpół martwy, o sen potykam się swój nieraz. Di-du-di-daj-daj, wa-du-di-du-di-daj-daj, wa-du-di-du-di-du-di-du-di-daj-daj, wa-di-du-di-du-di-daj-daj, wa-du-di-du-di-du-di-du-di-daj-daj, wa-du-di-du-di-du-di-du-di-daj-daj. Przymierzam dni, kolejne noce, wszak krawiec dobrze zna mą miarę. Czas mi skroił nazbyt krótki, a w buty włożył mój życiorys. Czas mi skroił nazbyt krótki, a w buty włożył mój życiorys.
Raj. I nie mam wyjścia, iść mi trzeba, choć droga kręta i kamienie, lecz mam już bliżej swego nieba i z nim rozprawiam i sumieniem. Lecz mam już bliżej swego nieba i z nim rozprawiam i sumieniem. Nic się we mnie nie zabliźnia, nic się we mnie nie zabliźnia, nic się we mnie nie zabliźnia. Dzień dobry, dzień dobry. O pięknym poranku czerwcowym. Pięknym czerwcowym poranku dnia powszedniego. Wierszyk, który wyśpiewałem, do którego ułożyłem melodię, znajduje się w tomiku Myśli o myślach. Witam wszystkich moich nowych widzów. Witam również czytelników stałych i mam nadzieję, że tych przybyłych. Wszystkiego dobrego dla Was. Do usłyszenia. Trzymajcie się. A ja sobie pójdę po kawę. O, po kawę sobie pójdę.
Jest kawa. No to na zdrowie. Kawą. Pozdrowień nie będzie. Za dużo było w poprzednich seriach. To do miłego, do miłego.